Światła w ciemności. Adwentowy cykl Jaskini Słowa. Weszliśmy w kolejny tydzień Adwentu, już coraz bliżej świąt Bożego Narodzenia. Tym bardziej dziękuję Wam za to, że bierzecie udział w tych nagraniach, że bierzecie udział w tych adwentowych rekolekcjach, w tej propozycji. Cieszę się z tego, że otwieracie Pismo Święte, że próbujecie szukać w tym słowie także wskazań i odpowiedzi na swoje sprawy, swoje pytania. Staram się też stawiać jakieś pytania w nagraniach, które przygotowuję, ale myślę, że nie wszystkie i też nie o to chodzi. Nie chodzi o taką tylko bierną obecność, takie tylko słuchanie, ale także to, żeby właśnie samemu poznawać, odkrywać Słowo Boże i szukać w tym Słowie wskazówki dla siebie. Pamiętajcie o tym, by zaangażować się w tym czasie Adwentu w to szukanie Jezusa, budzenie w sobie tej tęsknoty za spotkaniem z Nim, tęsknoty, która ma szansę zostać spełniona w spotkaniu w Boże Narodzenie, spotkaniu z Jezusem, w Boże Narodzenie, które będzie wtedy, gdy będziemy na nie gotowi, gdy sami zapragniemy, by Chrystus narodził się w nas. Dziękuję za wszystkie komentarze, za to wsparcie na zrzutka.pl. Link jest zawsze w opisie filmu, do tego zachęcam. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście kanału Jaskinia Słowa, zachęcam, by to zrobić, wtedy nie stracicie żadnego filmu. Zachęcam do pozostawiania komentarzy, do też lajkowania, klikania tej łapki w górę pod każdym z filmów. To także duża dla mnie pomoc i możliwość dotarcia do większej ilości słuchaczy, odbiorców. Mówiliśmy kilka dni temu, pewnie na początku Adwentu, w jednym z pierwszych nagrań o Eliaszu, o tej postaci niezwykle ważnej dla historii Izraela, Eliaszu, którego imię oznacza Bóg jest moim Panem. I to też było całe powołanie Eliasza, na tym polegało, by pokazać jasno, że warto iść za Bogiem, że nie możemy Panem określać Baala, bożków pogańskich, że to nie one są tymi, za którymi warto iść, że naszym Panem, czyli tym, który daje mi prawo, który nadaje mi kierunek w życiu, powinien stać się sam Bóg. I to pokazuje jego historia opisana przez pierwszą Księgę Królewską od rozdziału 17 do końca tej księgi. W rozdziale 19 pierwszej Księgi Królewskiej znajdziemy wzmiankę, krótko, w wersecie od 19 do 21 O powołaniu Elizeusza, a więc następcy Eliasza. I dzisiaj właśnie o nim chciałbym opowiedzieć. Pierwszy fragment, którym chciałbym się zająć, to właśnie Pierwsza Księga Królewska, rozdział 19, wersety od 19 do końca rozdziału. Powołanie Elizeusza. Eliasz umocniony przez Pana Boga, to w 19 rozdziale mieliśmy to wyjątkowe spotkanie z Bogiem, to doświadczenie obecności Boga w delikatnym powiewie, w lekkim powiewie przychodzi do Eliasza Bóg, by go umocnić, ale także by powiedzieć, że nad wszystkim czuwa, że On panuje nad historią, że to On ją tworzy i że Eliasz nie będzie dalej sam, że nie będzie musiał zmagać się z takim poczuciem niezrozumienia i samotności, ale że gdzieś w tym wszystkim też będzie 7000 takich jak on, ale szczególnie będzie Elizeusz, który będzie jego następcą. Eliasz poszedł stamtąd i odnalazł Elizeusza, syna Szafata, orzącego. 12 par wołów przed nim, a on przy 12. Eliasz, podszedłszy do niego, zarzucił na niego swój płaszcz. Wówczas Elizeusz zostawił woły, pobiegłszy za Eliaszem, powiedział do niego. To jest ta scena powołania. Bardzo szczególna, dlatego że Eliasz nic nie mówi do Elizeusza. Po prostu przychodzi i kładzie na nim swój płaszcz. Zarzuca na niego swój płaszcz. Płaszcz, który jakoś towarzyszy Eliaszowi, także gdy zakrywa płaszczem swą twarz, gdy patrzy na Boga, na górze Synaj. O tym czytaliśmy we wcześniejszej części tego rozdziału. We wcześniejszym nagraniu o tym mówiłem. Tutaj Eliasz nakłada ten płaszcz na Elizeusza. Płaszcz, który określa powołanie, płaszcz prorocki, jak wyglądał, nie wiemy, ale na pewno ci, którzy widzieli go już z daleka, wiedzieli, to jest Eliasz, to jest prorok. To musiało być coś, co go jakoś wyróżniało, było takim jego wyjątkowym strojem, ale chodziło o coś duchowego, to znaczy przekazuje ten płaszcz, nic nie mówiąc, jakby wybiera go, pokazuje wybór. I co jest ciekawe w tej historii, oto Elizeusz jest tym, który orze, a więc jest zaangażowany. 12 par wołów, on przy ostatniej prowadzi te woły i orze, a Eliasz przechodzi i jakby po tym zarzuceniu płaszcza oddala się, dlatego że w 20 wersecie czytamy, że Elizeusz zostawił woły i pobiegłszy za Eliaszem powiedział, czyli musiał biec, żeby go dogonić. I nad tym właśnie biegiem chciałbym się dzisiaj na chwilę zatrzymać, to znaczy, zobaczcie, kiedy Jezus powołuje Mateusza, w komorze celnej, to także się nie zatrzymuje. Przechodzi i mówi: pójdź za mną, i idzie dalej. I natychmiast Mateusz musi swoją budkę zostawić, zamknąć, zostawić te wszystkie pieniądze, rachunki i ruszyć za Jezusem. To jest taki moment, to jest ta chwila, to jest ten moment, który wyraża ta idea filozoficzna kairos, czasu Bożego. Pociąg już stoi na stacji, już ma odjeżdżać, już prawie lokomotywa rusza, już się drzwi zaraz zamykają i ty stoisz na peronie i możesz wsiąść. To jest ten moment. Jeśli tego nie zrobisz, pociąg odjedzie. Jeśli nie poszedłby za Eliaszem, Elizeusz, wówczas by go już nie dogonił i tą swoją szansę, okazję do pójścia za głosem powołania po prostu by stracił. Więc to jest też nasz moment, to teraz czas stosowny, to teraz czas zbawienia. To jest teraz ten moment, kiedy możesz pójść za Jezusem. Tak przeżywamy wiarę. Ten moment jest w każdym momencie, zawsze. Jest to teraz na twoją decyzję. Jeśli ją przegapisz, być może stracisz coś ważnego. Więc jeśli się wahasz nad spowiedzią, nad tym, by z kimś się pojednać, nad jakimś słowem, które chciałbyś, czy czujesz, że powinieneś komuś wypowiedzieć, to nie wahaj się, bo to jest teraz. To ma być teraz. Jeżeli tego nie zrobisz teraz, nie zostawisz tych wołów, które cię skupiają, przy których cały czas jesteś, które określają to, co robisz, i nie pójdziesz, nie pobiegniesz za Eliaszem, za Chrystusem, który cię wzywa, który cię powołuje, to stracisz możliwość czegoś wielkiego. Pomyśl, kto dzisiaj jest tym Eliaszem, który cię powołuje. Czy widzisz w tej postaci spotkanie z Chrystusem? Do czego cię powołuje? To nie tylko znaczenie powołania kapłańskiego czy zakonnego. Konkretne zadanie, które może cię bardzo angażuje, jak właśnie ta postawa orzącego Elizeusza, zostaw. Może coś innego, w jakiś inny sposób. Co dzisiaj tak cię skupia, że nie możesz pójść za Jezusem? Eliasz w jakiś sposób też zapowiada przyjście Jezusa i staje się figurą Chrystusa, który także przechodzi w tajemnicy swojej obecności, przechodzi i powołuje, i wzywa, i nakłada na ciebie płaszcz. To może być płaszcz przebaczenia, miłosierdzia, pojednania. Też myślę obraz, nad którym możecie się sami zastanowić. To jeden fragment o Elizeuszu. Drugi, może za chwilę, najpierw jeszcze słowo o jego imieniu. Eliasz to znaczy moim Panem jest Bóg. I tak będzie w całym życiu Eliasza, będzie cały czas pokazywał tą bardzo konkretną walkę o to, kto jest moim Panem, za kim idę.
Imię Elizeusza, po hebrajsku Elisza, czyli Bóg wybawi, Bóg wybawił, Bóg jest zbawieniem, zbawicielem. I na tym będzie polegała cała misja Elizeusza. On przez swoje wydarzenia, które będzie opisywała druga Księga Królewska, w zasadzie cała, jest tym, który pokazuje, że Bóg wyzwala, że Bóg jest źródłem nadziei. I w tym znaczeniu Elizeusz jest niezwykle adwentową postacią. Pokazuje tą tęsknotę narodu i pokazuje, co znaczy pójść za Jezusem, co znaczy pójść za Bogiem w Starym Testamencie. Eliasz pokazywał, że warto zaufać Bogu, a nie Baalom, a Elizeusz pokazuje, co znaczy to pójście za Bogiem. Bóg jest zbawieniem, Bóg wybawia. To będzie historia, którą znamy, pamiętacie, z czasów Elizeusza, o której mówi Jezus, uzdrowienie Syryjczyka Naamana, ale też i różne inne opowieści, które znajdziemy. Jeśli macie czas, zajrzyjcie do różnych fragmentów drugiej Księgi Królewskiej. Natomiast ja chciałbym powiedzieć o pożegnaniu Eliasza i Elizeusza. A więc do medytacji dzisiaj drugi rozdział drugiej Księgi Królewskiej, wersety od 1 do 18. Oto zbliża się czas, kiedy Pan ma zabrać wśród wichru Eliasza do nieba. Tak go szczególnie ukochał, że wybrał, że powołał i także, że pokazał mu otwartą drogę do nieba. Nie będzie przeżywał śmierci, będzie wzięty do nieba. Eliasz mówi do Elizeusza: zostań tutaj, bo Pan mnie posyła. Na to Elizeusz mówi: na życie Pana i na twoje życie nie opuszczę cię, nie zostawię cię. Gdzieś czuję przez skórę, że tu chodzi o rozstanie już na zawsze, że jego mistrz, jego przewodnik, jego taki duchowy ojciec odchodzi i on nie chce do tego dopuścić. Mówi: nie opuszczę cię. Warto w tej dzisiejszej medytacji przyjrzeć się sobie jako Elizeuszowi, a może spojrzeć na Chrystusa jako na Eliasza. A więc nie opuszczę cię, chcę być z tobą, chcę być blisko ciebie. Mijają po drodze proroków, którzy mówią do Elizeusza, werset 3. Czy wiesz, że Pan dzisiaj uniesie twego Pana w górę ponad twoją głową? A on zmartwiony mówi: wiem, zamilczcie, zamknijcie się.
No, jest to taka rzeczywistość, którą też my często mamy, to znaczy spodziewamy się czegoś, wiemy coś, ale nie chcemy, żeby o tym mówiono, bo czujemy, że jak o tym się mówi, to ta rzeczywistość jeszcze bardziej się przybliża, więc wolimy nie słuchać, bo nie chcemy tej rzeczywistości nigdy w życiu osiągnąć. I znowu Eliasz mówi, zostań Elizeuszu, bo muszę iść dalej, a ten powtarza, nie opuszczę cię. Idą dalej i znowu są prorocy, którzy mówią, dzisiaj Pan cię zostawi, twój Pan Eliasz cię zostawi. On mówi, wiem to, zamilczcie, zamknijcie się. Potem znowu Eliasz mówi, zostań Elizeuszu, bo muszę iść nad Jordan i mówi Elizeusz, nie zostawię cię, nie opuszczę cię i znowu idą razem. I teraz przechodzą przez Jordan w taki sposób cudowny. Oto Eliasz zdejmuje swój płaszcz, znowu się pojawia ten wątek płaszcza, zwija go i uderzył w wody i wody Jordanu się rozdzieliły. Dokładnie w tym miejscu, gdzie Jozue przekraczał Jordan z narodem wybranym, wracając z niewoli egipskiej. I na to Eliasz mówi do Elizeusza, żądaj, co mam ci uczynić, zanim będę wzięty od ciebie. Czyli jakby to już się na pewno stanie, ale powiedz, co ci mogę jeszcze zrobić. I na to Elizeusz mówi, niech dwie części twego ducha przyjdą na mnie. Dwie części to dwie części, które należą się synowi pierworodnemu. To zawsze ten pierworodny ma więcej niż pozostali. Elizeusz czuje się spadkobiercą mocy i myśli Eliasza, czuje się jego synem i jakby jest świadomy, chce dalej prowadzić naród, chce dalej kontynuować swoją misję, już nie jako uczeń, ale zastąpić Eliasza. I gdy tak się to wypowiada swoje życzenie, zjawił się wóz ognisty, jakieś rumaki ogniste i Eliasz został wzięty do nieba. Elizeusz zapłakany na pewno stoi i mówi: Ojcze mój, ojcze mój, rydwanie Izraela i jego jeźdźcze, ale nic już go więcej nie ujrzał. Rozdarł swoje szaty na dwie części, bo to znak żałoby po stracie kogoś ukochanego, bliskiego. Ojcze mój, ojcze mój, woła Elizeusz, a Eliasz odchodzi do nieba, wzięty w ognistym rydwanie. Ogień jest zawsze znakiem obecności Boga. Ogień, wóz ognisty jest symbolem chociażby w księdze Ezechiela, chwały Boga, która wędruje z Izraelem, z Jerozolimy do Babilonu. Eliasz rozumie tę powagę tej chwili, rozrywa swoje szaty, ale zobaczył też, że Z tego odpływającego, oddalającego się rydwanu wypadł płaszcz. Eliasz wyrzucił swój płaszcz i płaszcz spadł na ziemię. Więc bierze płaszcz Eliasza, który spadł na niego, i to jest znakiem przyjęcia tej mocy Eliasza. Niech dwie części twego ducha przyjdą na mnie. I on przyjmuje ten płaszcz, przychodzi nad Jordan i powtarza gest Eliasza, czyli bierze ten płaszcz, zdejmuje z siebie, uderza w wodę i rzeczywiście ta woda się rozstępuje. I na to wszyscy widzący to mówią, duch Eliasza spoczął na Elizeuszu. I wtedy Elizeusz rozumie, że wchodzi, że przestaje być uczniem, że teraz zaczyna działać na swoje konto, zaczyna działać sam w tym, co już jest jego kontynuacją misji, którą podjął u boku najpierw Eliasza, misji, którą przejął po Eliaszu. Ta opowieść trochę kojarzy mi się z historią góry Tabor, kiedy Jezus bierze na tą górę swoich przyjaciół, Jakuba, Piotra, Jana, i tam się przemienia. I ta sytuacja jest tak piękna, tak dobra. Uczniowie czują się tak jakoś miło w tym otoczeniu Eliasza i Mojżesza, że Piotr mówi: Panie, dobrze, że tu jesteśmy, rozbijmy namiot, zróbmy tutaj obóz i nigdy stąd nie odchodźmy. Zostańmy tutaj. Tak się nie dzieje. Ta historia jest tylko po to, żeby umocnić, żeby uczniowie nie zlękli się w godzinie krzyża, nie uciekli spod krzyża. Więc my też mamy w życiu takie swoje historie. Pewnie Piotr oddałby wiele, żeby to się nie skończyło, to znaczy, żeby móc być tak blisko Eliasza, Mojżesza i Jezusa w chwale góry Tabor. Pewnie Elizeusz oddałby wiele, żeby móc na zawsze zostać ze swoim mistrzem Eliaszem, bo tak mu było dobrze, bo czuł tą moc, wsparcie, oparcie, przyjaźń, jakąś taką mocną więź ze swoim mistrzem, ale to się kończy. Też tak mamy w życiu. Mamy takie swoje góry Tabor, mamy takie swoje miejsca jak ta nizina przy Jordanie, gdzie jest Eliasz i Elizeusz. Miejsca, w których czujemy wyjątkową bliskość Boga, gdzie jest nam tak dobrze. Taka chwila, o której sobie powiemy, zawsze niech tak będzie. Niech takie spowiedzi będą zawsze, niech tak owocne modlitwy, niech tak owocne będą nasze medytacje. Ja chcę, żeby tak było każdego dnia. Tak się czuję dobrze. Tak by było można, żeby było zawsze. Ale tak nie będzie. Tak nie będzie, tak się nie staje w życiu Eliasza, Elizeusza, tak się nie staje w życiu Piotra, Jakuba i Jana. Tak też nie będzie w naszym życiu. Pan Bóg daje nam takie chwile tego ciepła, łaskawości, takiej dobroci, umocnienia, aby nas przygotować, aby nam pomóc przeżyć te chwile trudne. Ja bym was dzisiaj poprosił, żebyście zastanowili się nad takimi momentami. To trudno byłoby, czy łatwo wam?
Znaleźć taką chwilę, w której czuliście taką niezwykłą więź z Bogiem, taką skuteczność waszej modlitwy, takie spełnienia się Bożych słów, taką głębię adoracji, modlitwy Słowem Bożym, może Eucharystii, modlitwy w ciszy w Kościele. Takie relacje, które były piękne z kimś, kto dzisiaj może jakoś jest trudny dla nas do kontaktu, że coś było dobrego. Warto o tym pamiętać, bo kiedy przychodzą sytuacje trudne i na przykład właśnie ciężko nam przeżyć modlitwę, to warto sobie wtedy przypomnieć, ale nie zawsze tak było. Przecież było tak, że modlitwę przeżywałem bardzo mocno, bardzo głęboko i było tak wtedy i wtedy. Czy na przykład patrzę na jakąś relację i myślę sobie, ta relacja jest trudna, dzisiaj nie potrafię rozmawiać z nim, nie potrafię się odezwać, tak mi trudno złożyć życzenia czy wysłać na święta pocztówkę. Ale sobie warto wtedy przypomnieć, ale kiedyś przecież było tak. Mam, nie wiem, starszą osobę, którą się opiekuję i to mnie czasem bardzo jakoś wewnętrznie rozwala, nie mam w sobie pokoju i męczy mnie to, bo ta osoba, nie wiem, nie kojarzy, nie pamięta, zapomina. No, nie złośliwie, ale jest taka męcząca i czasem trudno mi z nią być i wolałbym uciec. Ale może wtedy sobie warto przypomnieć, ale wiele lat temu to ta właśnie osoba troszczyła się o mnie. To ta osoba nauczyła mnie czegoś w życiu, dała mi coś i ja dzisiaj mogę tą moją cierpliwością, tą cierpliwą obecnością oddać za to całe dobro, którego doświadczyłem, mimo że dzisiaj może jest trudno. A więc ten dzisiejsze spotkanie w Adwencie chciałbym, żebyśmy poświęcili na to przyjrzenie się temu, co dzisiaj może być trudne, ale w kontekście tego, że nie zawsze tak było, bo zawsze jest tak, że Pan Bóg nas prowadzi, nawet w chwilach naszych doświadczeń wewnętrznych, naszych zmagań, Bóg jest przy nas. Jak patrzę na to, co przemija, na to, co się kończy, na moje lata, które się starzeje, na moje rzeczy, które mam i które muszę wyrzucić, czy które się zużywają, jak patrzę na ludzi, którzy odchodzą, jak patrzę na miejsca, które opuszczam, doświadczenia różnych spotkań, rekolekcji, czy mam poczucie, że dziękuję Bogu, że były, czy mam raczej poczucie, czemu Ty, Panie Boże, mi to zabierasz? To trudne pytanie, bardzo konkretne, ale też, myślę, ważne w tym czasie Adwentu. Znajdźcie więc czas, żeby dzisiaj zajrzeć do tej sceny powołania z 19 rozdziału pierwszej Księgi Królewskiej i do początku drugiego rozdziału drugiej Księgi Królewskiej. To tyle na dzisiaj w tej medytacji. Jeśli znajdziecie czas, otwórzcie sobie inne historie, historię Elizeusza, uzdrowienie Naamana, czy wyciągnięcie z wody w sposób cudowny siekiery, która się zgubiła i rozpadła, czy na przykład uzupełnienie zbiorów oliwy, kiedy zabrakło jej pewnej osobie. No, wiele jest takich historii, które mogą nas zainspirować do modlitwy. Ale nie skupiajmy się na lekturze. Nie chcę Pokazać wam, że to trzeba Pismo Święte tylko czytać. Nie, nie. To nie jest zwykła opowieść i zwykła historia. Próbujcie też modlić się tym słowem. I jeśli jakaś jeden fragment, czasem jeden werset czy kilka wersetów, krótka opowieść stają się wystarczające, to naprawdę zatrzymajcie się i próbujcie przenieść ten tekst na swoją osobistą modlitwę. Dobrego dnia, szczęść Boże.